Czy autobiografia zawsze musi być nudna? Wiele czynników ma wpływ na odbiór tego typu utworu. Ale myślę, że przede wszystkim zależy to od głównego bohatera. Cześć, jestem Michał, mam wiele pasji i spełniam marzenia. Pochodzę z miejscowości wszystkim znanej, rozsławionej przez polskiego poetę, bo kto nie zna wiersza o Szczebrzeszynie. Znajomi mówią na mnie człowiek renesansu. Posiadam wiele nietypowych umiejętności i zainteresowań, a mówiąc o unikalności, musimy się zatrzymać w siłowni Zetoro, czyli w miejscu, z którego część z Was zapewne mnie kojarzy. Z pozoru siłownia jak każda inna, ale wyjątkowości nadaje jej fakt tego, że to właśnie w niej się wszystko zaczęło. Właśnie tutaj nagrywam filmiki te bardziej i mniej przemyślane, a w nich tworzenie siłowni, które nie polega na zakupie sprzętu, co może zrobić każdy, bo robię to, co nie każdy zrobić potrafi. Spawanie ławek, drążków i stojaków, uchwyty stworzone w domowym zaciszu, które służą mi po dzień dzisiejszy, w dodatku z wytrzymałością, zostawiającą w tyle te, które można kupić w sklepie. Pasje, o których wspomniałem, były kluczem do zbudowania tego miejsca, ale to tylko część tego, co robię na co dzień. Aby uciec od siłownianego zgiełku, czasem trzeba naładować akumulatory, ale nie o takie akumulatory chodzi. Miejsce zamieszkania nie daje mi zbyt wiele opcji rozwoju, ale chociaż mamy świetne ścieżki rowerowe, dlatego czasami lubię wyskoczyć na rower, a gdy opadam z sił, to przesiadam się na motocykl. Piękna czarna bestia z 85 roku. Uczucie wiatru we włosach kopie mnie do działania. Ja czasami też kopię, ale nie łopatą, to już przeżytek. A tam, gdzie nie wjadę koparką, wjeżdżam Zetorem z napędem na 4 koła. Offroad w wykonaniu tej maszyny to też ciekawa rozrywka. Ale nie tylko rozrywką człowiek żyje. Z zawodu technik informatyk na studiach prawniczych, trenujący w garażu, posiadający na swoim koncie kilka startów, wyróżnień i zwycięstw. Człowiek o rozległych pasjach, czerpiący energię z życia, który podjął decyzję, że podzieli się swoją osobą światu. To właśnie ja zapraszam do świata, gdzie determinacja spotyka się z kreatywnością, a niezwykłość przeplata z codziennością. Z wyrazami szacunku, Michał z Zetoro. Salut. No dobra.